Wow, wow, wow. Cześć, z tej strony BrickFrick, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie będziemy oglądali polybag. Polybag, który właściwie wychodzi w marcu tego roku. Tak, tego roku. <laughs> Nie, nie przejęzyczyłem się. Jest to numer 30539 6 plus Lloyd Quad Bike. No i teraz jak wszedłem w jego posiadanie przedpremierowo? A więc właściwie to bardzo proste. Poszedłem do sklepu. No i tam na półce wisiały właśnie trzy takie polybagi. No i stwierdziłem, że po prostu muszę go mieć. Mamy tutaj Island Lloyda. Szkoda, że bez maski i naramiennika, jak widzimy tutaj, ale tak czy siak jest to jakaś zdobycz, zwłaszcza że jeszcze teoretycznie nie ma go w sprzedaży. No, ja jestem bardzo zadowolony. <laughs> Naprawdę bardzo zadowolony. No to sobie zaraz zrobimy speed build, otworzymy go i zobaczymy, co w środku. No i mamy naszą budowlę. Wkład, no właściwie jak quad, jakby po polybagowym quadzie nie ma się za bardzo co spodziewać dużo. Zapasowo mamy złotą katanę, taką właściwie bardziej maczetę, jakby to powiedział Maciek i Klocki. No i co fajne, jeżeli mamy taki o złoty klocek, możemy sobie zrobić tam broń, którą ma Lloyd w sezonie dżungla. Widzimy chociażby tutaj na opakowaniu, że ma taką właśnie broń z frędzelkami. I to jest fajne. Teraz jeśli chodzi o quad, no to jest taki no dość ubogi, powiedzmy <laughs> sobie szczerze. Szkoda, że nie ma tutaj żadnych nadruków, tutaj jest też tak pusto. Te katany jakoś tak dziwnie sposób tutaj, nie wiem, zawadzają wręcz wejście. Tutaj nie wiadomo czemu jest też do przyczepienia element, tutaj jest bardzo pusto. No ale czego możemy się spodziewać po polybagowym kładzie? Dobre strony jego są na pewno, na przykład jest taki ciekawy klocek maska. Mamy też taką tam rączkę, chociaż ona już jest pewnie dość popularna. Mamy dwie maczety złote, czyli łącznie dostajemy trzy w tym zestawie. Tą złotą paszczę smoka, która jest naprawdę dobrym klockiem, nie mam ich za dużo, ale mi się bardzo podoba. Figurka to jest Lloyd w wersji dżunglowej. Moim zdaniem jeden z najlepszych stroi Lloyda, o ile nie w ogóle najlepszy. Te liście tutaj, te paski, jakieś kropeczki, no po prostu cudo, cudo. Naprawdę też ten kontrast kolorów, ciemnozielony i tutaj takie jasnozielone ręce, bandana, którą już dostaliśmy w turnieju żywiołów, ale teraz jest ta oryginalna, no i twarz, alternatywna w końcu twarz, nie ta co zawsze ją widzimy, z malunkami takimi wręcz, nie wiem, dżunglowymi, indiańskimi. Tutaj widzimy taką bardzo wściekłą, zaciętą twarz, a z drugiej strony widzimy taką albo rozkojarzoną, albo taką lekko może zdziwioną, zdezorientowaną, albo po prostu skupioną.
W każdym razie takiej twarzy też mam wrażenie nie dostaliśmy jeszcze u Lloyda, więc to jest ciekawe dostawać nowe wyrazy twarzy. Oczywiście ubolewam nad tym, że nie ma maski ani naramiennika, bo zielonej półmaski nie mam w ogóle w swojej kolekcji. Zielonej półmaski i nie mogę sobie zrobić takiego pełnego Lloyda, ale jeśli zastanawiacie się, jak on wygląda na ramienniku, no to mam tutaj, ukradłem z figurki Nii z sezonu 11. No i zobaczmy, jak to się teraz prezentuje. Moim zdaniem znacznie lepiej. Szkoda, że ten polybag nie ma też naramiennika, no ale nie można mieć wszystkiego, w końcu to jest tylko mały, tani polybag. Figurka świetna, zwłaszcza że dostałem ją przedpremierowo. A, możemy mu jeszcze doczepić maczetę, żeby było kompletnie. O właśnie. Jeśli zdecydujecie się kupić ten zestaw, jak już wyjdzie, no albo jak będziecie farciarzami, dostaniecie go wcześniej, tak jak ja, to dostaniecie bardzo ciekawą figurkę Lloyda z dużą ilością nadruków, z dobrym wykonaniem, ale bez naramiennika i półmaski. No i ten quad, który jest no, zwykłym dżunglowym quadem. No i moja ocena tego zestawu to jest 4 na 10. W sumie do tego Lloyda jest tylko podwyższona nieco ta ocena, bo ma bardzo dobre nadruki, naprawdę świetne, świetne. No ale tak to raczej tutaj nie powala, ale jest to oczywiście najtańsza opcja, żeby dostać tego Lloyda. Szkoda tylko, że nie ma maseczki oraz naramiennika, bo wtedy ocena byłaby zapewne wyższa. No a ten to pewnie pójdzie do klocuchów albo coś się z nim innego, mniej ciekawego zrobi. Ale to jeszcze nie koniec tego odcinka. Jak mogliście widzieć po tytule tego odcinka, ogłaszam konkurs. I teraz co musicie zrobić, żeby wziąć w nim udział? Musicie subskrybować ten kanał, musicie polubić ten film i musicie w komentarzu pod spodem napisać biorę udział i najlepsze hasło reklamowe dla BrickFricka. Pamiętajcie koniecznie, żeby napisać biorę udział w komentarzu, bo tylko wtedy będę mógł zaliczyć wasze zgłoszenie do konkursu. Najbardziej kreatywne i ciekawe zgłoszenie zostanie nagrodzone, ale o nagrodach później. Czas macie do soboty 13, czyli równo tydzień na przyjmowanie zgłoszeń, a ogłoszenie wyników będzie mniej więcej w przeciągu tygodnia. No i teraz w sumie <laughs> chyba to, co was najbardziej ciekawi, czyli nagrody. Twórca tego najbardziej ciekawego i kreatywnego zgłoszenia dostanie, uwaga, tego polibaga, którego recenzowałem dzisiaj na odcinku. Tak, kupiłem dwie sztuki. Jest nieotwarty. No i jest przedpremierowo, można dostać figurkę Lloyda, więc mam wrażenie, że warto zgłosić się. I dostanie też kartę Lloyd kontra Śnieżny Łucznik, to jest karta limitowana. Tak, także to jest nagroda dla najbardziej kreatywnego zgłoszenia, więc moim zdaniem warto. No i właściwie <laughs> to by było na tyle. Życzę wam powodzenia w konkursie.
No i to by było w sumie na tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Jeśli tak, no to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, aby nie przegapić żadnych nowych filmów Ninjago, nowych recenzji, no i moców też w sumie. No i to by było w sumie na tyle. Dzięki, cześć. Zielonej półmaski.